Cześć, tu Kuba Ptaszyński, reżyser Filmotworu Niezależnego, z trzecim odcinkiem Filmu Tygodnia. Zacznę od bardzo klimatycznego wstępu, mianowicie powiem co nieco o horrorach dzisiejszych. Horrory dzisiejsze to jest... Horrory w dzisiejszych czasach są dla ludzi, którzy lubią przeżywać intensywne, nietrwałe odczucia, na przykład słuchając dubstepu, czy grać jakieś gry, które mają w sobie dozę epickości. To samo jest z horrorami. Z brzydką twarzą skakującą przed ekran, która wywołuje reakcję fizjologiczną, a nie strach, to muszę nakreślić, nazywa się horrorem. A to nie jest horror, ponieważ horror to jest historia o duchach. I naprawdę filmy, w których są tylko straszne twarze skakujące przed ekran, niestety nie są horrorami, tylko są naciąganymi horrorami. Dlatego właśnie omijałem horrory szerokim łukiem, ponieważ uważałem i do tej pory uważam, że taka metoda robienia filmów przesłania sam fach filmowy i utrudnia odebranie przesłania, czy samego warsztatu, jakim to zostało zrobione, czy muzyki itd., itd., itd. Tego jest pełno, ale kiedy obejrzałem film dzisiejszego odcinka, uradowałem się, ponieważ to jest film, który został genialnie zrealizowany, zupełnie inaczej niż dzisiejsze wszystkie tandetne horrory, które są w kinach. Drugim plusem, a właściwie dlatego sięgnąłem do niego na półkę w Empiku, był fakt, że grał tam aktor, którego lubię. Nie jest to może mój ulubiony aktor, ani nie jest jakimś tam szczytowym pokazem wirtuozerii w graniu, ale uważam, że jego przyszłość jest bardzo obiecująca. Tak, Daniel Radcliffe to jest i pewnie wiecie już, o czym mówię, czyli to jest Kobieta w czerni.
During afternoon tea, there's a shift in the air, a bone-trembling chill that tells you she's there. There are those who believe the whole town is cursed, but the house in the marsh is by far the worst. What she wants is unknown, but she always comes back. The specter of darkness, the woman in black.
Historia jest dość banalna i właściwie oklepana, mianowicie to jest historia o nawiedzonym domu. W małym brytyjskim miasteczku nazwą Griffin Gifford jest dom, którego mieszkańcy określają domem na węgorzowych moczarach. Z tym domem na węgorzowych moczarach jest związana pewna stara legenda, która wydarzyła się dość niedawno, już nie pamiętam w jakim okresie czasu, oglądałem ten film bardzo dawno. Legenda o kobiecie, która została osądzona o choroby psychiczne, w każdym razie odebrano jej syna, a zrobiła to jej siostra, która tego syna przygarnęła. I ten syn zginął okropną śmiercią, mianowicie utopił się w bagnach, odnośnie nazwy tego domu na węgorzowych moczarach. Ale poprzysięgła, że zemści się na siostrze swojej, która nie dopilnowała dziecka, które utopiło się w bagnach i jego ciała nie wyłowiono. To jest historia o młodym notariuszu Arturze Kippsie, którego gra Daniel Radcliffe. Zresztą sam twierdzę, że to jest bardzo dobra jego rola, który przyjeżdża do Griffin Gifford, do domu na Węgorzowych Moczarach, żeby sprzedać ten dom po starej jego właścicielce, która niedawno umarła. To jest deska ostatniego ratunku dla Kippsa, ponieważ ostatnio nie wiedzie mu się w karierze, ponieważ na jego barkach spoczywa bolesne wspomnienie utraty dziecka razem z żoną podczas porodu. Potem, kiedy przyjeżdża, oczywiście wchodzi do domu, żeby wszystkie papiery notarialne odnaleźć, żeby to wszystko uporządkować, jeśli chodzi o papierkową robotę. I w trakcie tej roboty oczywiście przytrafiają się dziwne rzeczy, ale co jest ciekawe, nie sama fabuła, która jest zadowalająca, tyle sposób tego filmu nakręcenia. Reżyserem tego filmu był pan imieniem James Watkins. Zrobił film naprawdę świetny i horror przystępny dla tych, którzy uważają, że horrorem jest brzydka twarz wyskakująca przed ekran. Reżyseria jest bardzo ciekawa, ponieważ przepisem Watkinsa na dobry horror jest takie kręcenie, żeby wszystko co najciekawsze, co w tych tandetnych horrorach dzieje się na centrum ekranu, w ogóle jeszcze na statywie, żeby było łatwiej widać, jakie ładne były efekty specjalne, to tu straszne rzeczy wywołujące niepokój dzieją się w samym kącie rogu. Można je dostrzec tylko kątem oka. Wywołują naprawdę ogromne przerażenie. Moim zdaniem to jest horror epokowy, ponieważ on przełamał tą barierę horroru, który polega na efektach specjalnych. Ponieważ tutaj tytułowa kobieta w czerni była pokazana 3 razy, w tym 2 razy tak trochę niewyraźnie. Ogólnie sam klimat zdjęć jest przepiękny, ponieważ uwielbiam klimaty właśnie brytyjskie, czyli dużo mgły, kultura właśnie wiktoriańska nawet trochę. Polecam. Świetne sceny z lalkami, nie klimaty lalki Chucky. Kino niezapomniane. Jeśli jesteście amatorami kina wyskakujących brzydkich twarzy przed ekran, obejrzyjcie. Ja nazywam się Kuba Ptaszyński. W opisie będziecie mieli oczywiście linki, do których polecam zajrzeć. Polecam serdecznie. To by było z mojej strony na tyle. Pozdrawiam. Do zobaczenia.